Cześć wszystkim, Piotr z tej strony. Jak zawsze na spontanie. Właśnie sobie jestem na takim spacerku. Znowu mi jakiś czas temu spadła taka burza śnieżna, jak chyba w całej Polsce. No, pogoda jest plusowa, teraz jest troszeczkę taka papa, ale mimo to trzeba uważać. Ale nie o tym. Dzisiaj mam do was taką prośbę, gdyż to w moim ostatnim filmie mówiłem, że chcę robić z wami wywiady. I jedna z osób mi podsunęła taki pomysł, żeby jakby do tych wywiadów założyć osobny kanał. Pomyślę o tym, oczywiście pomyślę o tym i mam jakby dwa takie nazwy pomysłów na kanał. A mianowicie jeden to PIOTREK PYTA albo PIOTREK GADA. Ewentualnie jeżeli chcecie, to możecie podstawić też jakieś swoje pomysły na nazwę mojego kanału, za co będę bardzo wdzięczny. No co wyjdzie z tego mojego pomysłu, no zobaczymy. No póki co jestem sobie na spacerku, właśnie wracam, bo trochę jest chłodno, mimo że tam jest 2 stopnie na plusie, ale no chłodnawo jest, to wolę się tutaj uważać, żeby nie zachorować i no i w zasadzie to wszystko. To tylko mam taką prośbę, żebyście mi wymyślili nazwę kanału, ewentualnie coś poradzili, to wszystko. A jeżeli ktoś mi chce udzielić wywiadu, niezależnie jakim jest youtuberem, małym czy dużym, to pisać w komentarzu i postaram się na każdy komentarz odpisać. No co, to w zasadzie to wszystko. Dzięki za oglądanie. Życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.